Cześć, nazywam się Dominik Omiotek, jestem twórcą Warsztatu Zdrowia i od kilkunastu lat zajmuję się leczeniem ludzi i fizjoterapią. Jednym z głównych, z głównych działek mojej działalności jest praca ze sportowcami na różnym poziomie, od totalnych amatorów po zawodników z najwyższej półki, z World Touru i olimpijczyków. I mówiąc o regeneracji, czy o takiej podstawowych technikach dbania o siebie, zawsze wymieniam dwie rzeczy. Pierwsza to są te ćwiczenia, które możecie znaleźć, w, którą, które znajdziecie w bibliotece, którą dla Was stworzyliśmy. A druga rzecz to rolowanie. Filmik instruktażowy odnośnie rolowania, o tym jak się rolować, na co zwrócić uwagę, znajdziecie na mojej stronie warsztat zdrowia kropka e u w zakładce dla pacjenta. Film ten nagrałem z zawodnikiem World Touru, obecnie zawodnikiem zespołu Bahrain Victorious, Kamilem Gradkiem. Ten film jest cały czas aktualny, mimo że został nagrany kilka lat temu. Natomiast jeżeli chodzi o rolowanie, w dalszym ciągu jest wiele pytań, wiele niejasności, czy wiele rzeczy, które mm, sprawiają, że albo rolowanie jest czymś idealnym, fantastycznym, albo czymś, co może nam wręcz zaszkodzić. I o tym chciałbym Wam dzisiaj e, pokrótce opowiedzieć, sprzedać Wam kilka takich najważniejszych rzeczy, kilka takich tipów e, odnośnie rolowania. Rolowanie. E, powstaje wiele wątpliwości i wiele teorii na temat tego, po co tak naprawdę rolowanie jest. I wbrew pozorom, nie wiem skąd się wzięło mm, przeświadczenie, że rolowanie ma, jest jakąś formą masażu czy ułożenia tkanek. W rolowaniu najważniejsze, najistotniejsze jest ten prostopadły nacisk. I to ten prostopadły nacisk sprawia, że nasze tkanki zaczynają wracać do stanu sprzed treningu. Więc nie chodzi o to, że chcemy coś rozetrzeć, czy rozerwać, czy rozwałkować, tylko chcemy dać ten prostopadły nacisk w jak największej ilości miejsc w naszym ciele. I podobnie jak jest z ćwiczeniami, tak samo jest z rolowaniem. Kolejną istotną, chyba najistotniejszą rzeczą jest to, że rolujemy możliwie jak najwięcej elementów. Czyli kończynę dolną, jeżeli możemy, to kończynę górną. Natomiast, co jest mega istotne, nie możemy robić tego zbyt długo. I teraz ta chyba najistotniejsza rzecz, która sprawia, że rolowanie albo jest czymś fantastycznym, albo czymś zdradzieckim. Moja żona kiedyś e, przyjechała mm, po jednym ze szkoleń i mówi: ty, Dominik, ty weź sobie te rolki i naprawdę Wyrzuć, bo ty sobie niszczysz powięź. I tak, zgadza się. Rolowanie może Was bardziej uszkodzić, niż Wam pomóc. Jeżeli będziecie myśleli o rolowaniu jako o formie e, masażu czy ułożenia tkanek, to faktycznie bardzo często e, będziecie się uszkadzać. Dlatego idealnie byłoby, gdyby ktoś Wam pokazał, czy ktoś Wam zaprezentował moment, w którym przechodzimy właśnie z tej fazy, kiedy przywróciliśmy tkanki do stanu sprzed treningu, a zaczynamy uszkadzać tkanki. No bo zbyt duże tarcie, zbyt duży nacisk, zbyt duże naprężenia będą powodowały to, że te tkanki będą uszkadzane. Czyli jeżeli będziemy rolowali się bardzo długo w jednym miejscu, dziesięć piętnaście ruchów, to faktycznie zaczniemy się w tym miejscu uszkadzać, bo już to, co się miało zadziać przez ten prostopadły nacisk, przez wyrównanie e, poziomu kwasu hialuronowego między poszczególnymi warstwami tkanek, przywrócenie prawidłowej dystrybucji tego kwasu między poszczególnymi warstwami i zapewnienie prawidłowego ślizgu, czyli przywrócenie stanu sprzed treningu, sprzed wysiłku, to już zaszło. I dalej, jeżeli trzemy, pocieramy, rolujemy, zaczynamy te tkanki uszkadzać. Kolejną ważną rzeczą w rolowaniu jest to, że ten prostopadły nacisk będzie stymulował w sposób prawidłowy nasze eksteroreceptory, czy receptory znajdujące się w skórze i też proprioceptory, które znajdują się w tkankach głębszych, ale znów, jeżeli będziemy robić to zbyt długo, zaczniemy się uszkadzać. I to jest ważne. Ile powinno trwać rolowanie? Rolowanie, jeżeli spojrzycie na materiały, które są na stronie Warsztatu Zdrowia, całego ciała, to jest czas do dziesięciu minut, na pewno nie dłużej. Więc jeżeli chodzi o e, rolowanie, to nie możecie tego robić zbyt długo. E, tak jak powiedziałem już wcześniej, idealnie byłoby, gdyby ktoś Wam pokazał mm, ten moment przejścia z mm, momentu, kiedy rolowanie jest super, do momentu, kiedy rolowanie nas uszkadza. Określa się to jako moment uczucia pierwszego rozluźnienia. I to faktycznie tak jest. Jeżeli zaczynamy się rolować, przykładamy nacisk i robimy jeden ruch, drugi i w zależności od osoby, od tego, jak jesteśmy wytrenowani, czy w jakim z, y, poziomie napięcia mamy tkanki, czasami ten jeden ruch, dwa już wystarczają y, do tego, żeby poczuć takie pierwsze uczucie: o, jest troszkę lepiej. Jeżeli my poczujemy to, o, już jest troszeczkę lepiej, to znaczy, że przechodzimy dalej. Już nie trzemy dłużej, bo to nam nic nie da pozytywnego, dalej możemy się już tylko uszkodzić. Więc przykładamy kończynę Poczułem rozluźnienie, idę dalej. I to jest rzecz, która dla mnie i dla Was powinna być najważniejsza. Wyczucie tego momentu, kiedy pomagamy sobie, a zaczynamy się uszkadzać. Tak jak i w treningu e, mówi się, że lepiej troszeczkę za mało niż za dużo, w rolowaniu jest bardzo podobnie. Kolejną rzeczą, na którą musicie zwrócić uwagę i którą e, z doświadczenia uważam, że jest bardzo istotna, a przede wszystkim jest istotna dla osób, które siedzą czy mają problemy z nawracającymi problemami bólów dolnego odcinka pleców, jest rolowanie okolicy miednicy, bo tak naprawdę to w miednicy mamy najwięcej napięć, które wpływają na e, naprężenia w dolnym odcinku pleców. I teraz, co jest ważne w rolowaniu miednicy? To, że nie zrobimy tego na normalnym wałku, więc wykorzystujemy do tego kulę. I co jest tutaj istotne? Istotne jest to, żeby rolować struktury boczne miednicy pod talerzem. Pod talerzem biodrowym, a między krętarzem kości udowej. Robimy to na boku i staramy się znów docisnąć, bo tak jak już powiedziałem wcześniej, to ten nacisk jest ważny, a nie sam ruch, samo rolowanie. Przerolować, przestymulować cały ten obszar od krętarza kości udowej przez szczyt talerza biodrowego i po pośladek, po krawędzi kości krzyżowej. To są elementy, czy to są obszary, które, na które warto zwrócić uwagę i które są bardzo istotne w rolowaniu, zwłaszcza dla osób, które bardzo dużo siedzą. Kolejna rzecz dla mnie bardzo istotna, bardzo ważna i o którą będę walczył zawsze, to to, że nie wolno rolować, nie wolno rolować się na, nie wolno rolować pleców na szerokim wałku. Do tego służy duoball i tylko i wyłącznie na duoballu rolujemy plecy.
Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że mogłoby to mieć sens u osób, które, u kulturystów, gdzie masyw mięśni, prostowników grzbietów, prostownika grzbietu wystaje poza wyrostki kolczyste i wtedy faktycznie może rolujemy tkanki miękkie. Natomiast jeżeli mamy osobę szczupłą, to już wtedy na wałku kładziemy przede wszystkim wyrostki kolczyste i rolujemy kości, co całkowicie przeczy idei rolowania. I o ile nie byłoby tu większego problemu, jeżeli mamy osoby zdrowe czy bardzo sprawne, o tyle jeżeli trafilibyśmy na przykład na osobę, na starszą osobę, czy przepraszam, na starszą, na osobę w wieku około menopauzalnym, kobietę z rozpoczynającą się osteoporozą, z rzeczą bardzo częstą, która się położy z całą siłą na takim wałku, a jest sportowcem, biegaczką, e, więc jest ambitna i weźmie sobie najtwardszy wałek, to wyobraźcie sobie, co może się stać, jeżeli z całą siłą dociśniemy taki wałek i będziemy e, rolowali się, wyro-, rolowali wyrostki kolczyste, bardzo e, kruchą strukturę na takim wałku. Jeszcze gorzej jest, jeżeli trafilibyśmy na przykład, tutaj bardzo taka skrajna sytuacja, ale też bardzo możliwa i bardzo częsta wbrew pozorom, e, mamy jakąś przerzut nowotworowy do kości. Kładziemy się, szczupła osoba kładzie się na takim wałku, e, roluje wyrostki kolczyste, może stać się tragedia. Bardzo Was proszę, nie rolujcie pleców na prostym wałku. Zawsze duobolem. Jeżeli macie do wyboru rolowanie się o ścianę lub w pozycji leżącej, oczywiście polecam Wam wybranie ściany, bo macie wtedy lepszą kontrolę nad tym. Chyba że jesteście naprawdę doświadczeni i macie, jesteście już mm, sprawni w rolowaniu, nie widzę problemu, można to robić w ten sposób. E, natomiast jeżeli macie do wyboru o ścianę, bardzo Was proszę, tu mój apel. Jeżeli widzicie kogoś, kto się roluje, kto roluje plecy na takim wałku, wytłumaczcie mu i przytoczcie mu ten przykład. Może pomożecie, e, może zapobiegniecie naprawdę dużej tragedii. Podsumowując rolowanie. Delikatnie, nie za długo, całe ciało, plecy rolujemy duobolem nie e, płaskim wałkiem. Miednicę rolujemy kulą i zwracamy uwagę na miednicę. Jeżeli siedzimy na co dzień, czy dużo czasu spędzamy w pozycji siedzącej, lub jesteśmy kolarzami czy zawodnikami, którzy, e, którzy są narażeni na przeciążenia w okolicach miednicy, kula i okolice między szczytem e, krętarza e, i szczytem talerza biodrowego. Bardzo ważne elementy do wyrolowania. Resztę znajdziecie na filmikach na mojej stronie warsztat zdrowia kropka e u, zakładka dla pacjenta. Serdecznie polecam.